Dobra, jesteśmy za, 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 za dwie minutki na Księżycu w Wadze. O, dobra, zaczynamy za minutkę o Księżycu w Wadze, bo właśnie przyszedł nam na terytorium i będziemy y, mieli go do poniedziałku, więc zaraz Wam opowiem, jakie tutaj będziemy mieli na terytorium w Wadze księżycowe sprawy do ogarnięcia. Dosłownie za minutkę zaczniemy, za trzydzieści sekund, momento. A w sumie już się tutaj włączę. Rozpocznij. Halo, halo, dzień dobry. Na szóstym z szesnastego spotkania, jeśli chodzi o wyzwanie księżycowe. Dzisiaj będzie o księżycu w Wadze. Chwilkę na Was poczekam, ale nie za długo, bo i tak możecie sobie później odtworzyć te moje tutaj live'y. Księżyc w Wadze mamy gdzieś, on chyba mamy w, pię- w piątym stopniu, no to już parę godzin jest. Cześć Twoja rzęsiara, bardzo mi miło, że jesteś, kochana. Dzisiaj mamy bardzo miłe, miłe spotkanie, bo przecież waga słynie z tego, że jest miła, a już ten księżyc w Wadze jest, więc teraz jesteśmy w takim okresie, że tak powiem, bycia miłym. Cały, słuchajcie, weekend mamy ten księżyc. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć Korekta i Kropka. Cześć dziewczyny. Słuchajcie, cały weekend teraz będziemy mieli księżyc w Wadze. Ja Wam zaraz poopowiadam o tym, jak możemy sobie zorganizować energię tego księżyca w Wadze. Absolutnie Wam polecam też przyglądać się sobie, przyglądać się swojej codzienności. Cześć Natalko. Co się dzieje podczas właśnie tego okresu, kiedy księżyc jest w Wadze, bo przypominam Wam, że właśnie praca z księżycem, to znaczy obserwowanie księżyca powoduje, że my możemy wiedzieć, jak tam za miesiąc nam się zrealizuje ta energia. Dzień dobry słoneczko, dzień dobry. Słuchajcie, dlaczego mówię, że mamy teraz taki fajny drugi weekend de facto. W poprzednim weekendzie, na poprzednim weekendzie mieliśmy księżyc w Raczku, bardzo przyjemne miejsce dla księżyca, bo ten księżyc, słuchajcie, on odpowiada za nasze emocje, za nasze sprawy codzienne, za nasze samopoczucie, za to, jak budujemy relacje z innymi, więc generalnie kiedy przebywa na takich terytoriach, gdzie te rzeczy są ważne, no to wtedy te sprawy codzienne wyglądają troszkę inaczej. Natalka pisze, że ma ascendent w wadze. No to zaraz parę opowiem rzeczy o wadze, bo ascendent zawsze właśnie super, że już ogarniacie te swoje horoskopy. W niedzielę pamiętajcie, że mamy spotkanie z warsztatu, warsztat z cyklu Poznaj swoje ustawienia fabryczne z astrologią urodzeniową i po tym warsztacie wszyscy, którzy będą uczestniczyć, to będziemy, będziecie wiedzieć dokładnie, gdzie macie swoje elementy w horoskopie. O, i Ania z Korekta i Kropka też ma księżyc w wadze. No to słuchajcie, to ja dzisiaj mam tutaj mnóstwo przyjemności, jeżeli jeszcze tutaj moje wagusie dołączyły, bo rzeczywiście ascendent jest tym drugim, jednym z trzech, tak można powiedzieć, najważniejszych elementów naszego horoskopu. O tym będziemy w niedzielę właśnie mówić. Także jeżeli macie ascendenty w wadze, to zdecydowanie waga tutaj bardzo mocno jest takim mocnym archetypem, jeśli chodzi o wasze jestestwo, że tak się wyrażę. Dobra, słuchajcie, przechodząc do rzeczy, mamy bardzo przyjemny weekend przed sobą. Wadze patronuje planeta Wenus, która jest związana z przyjemnościami, z pięknem, z estetyką, z, też z relacjami, więc jest tak miło na tym terytorium wagi, że ten księżyc zdecydowanie no, czuje się tam wyśmienicie. Nie jest to może jego takie, wiecie, ukochane miejsce jak na terytorium byka czy raka, aczkolwiek w wadze również ma się dobrze. I słuchajcie, to co jest, w ogóle dajcie mi znać też, jak Wam minęły te ostatnie dwa i pół dnia z księżycem w Pannie, czy rzeczywiście zrealizowała się taka potrzeba praktyczności, porządków i tak dalej. Ja jak zwykle Wam tutaj na koniec będę patrzeć, co, co Natalka pisze, nie dostała wczoraj maila, by potwierdzić udział w warsztacie. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Mail jest przygotowany, ale ustawiłam zły dzień na wysłanie w automatyzacji, więc zaraz on przyjdzie, ale wiem, Natalko, że Ty będziesz, dla Ciebie miejsce jest absolutnie zaklepane, więc na pewno będziesz. Witaj, Magda. Także słuchajcie, przede wszystkim na terytorium Księżyca w Wadze dbamy o relacje, dbamy o partnerskie takie relacje. Chodzi o to, tak jak Wam wspomniałam, żeby było miło, tak? To, co też charakteryzuje archetyp wagi, to jest harmonia i równowaga. To oczywiście możemy sobie zaraz skojarzyć z symbolem wagi, tak? Chodzi o to, żeby było tak, słuchajcie, wszystko takie ładne, takie przyjemne, żeby było tak milusio, tak? Waga ma też niesamowitą estetykę, taką, e, taką jakość estetyczną. Ja, słuchajcie, bardzo szybko ogarniam ludzi, którzy mają ascendent w wadze albo słońce w wadze, w ogóle są wagowi, bo po nich to, słuchajcie, widać. Waga i ten księżyc w wadze, bo chcę Wam o tym opowiadać, ale też o archetypie, to jest takie, wiecie, ładny kolor na paznokciach, nieprzesadny, nie jakiś taki rzucający się w oczy, bo to jest wszystko związane z taką harmonią, tak? Więc zwykle te osoby, które mają element wagi w sobie, znaczy wszyscy mamy element wagi, ale jeżeli on jest nasilony, to wtedy generalnie no, widać to po sobie, że, że ten jej wygląd jest taki ważny. I słuchajcie, to jest kolejna rzecz poza relacjami, o które dbamy, kiedy jest księżyc w wadze, czyli dbamy o swój wygląd. Bardzo fajnie się sprawdzają różnego rodzaju maseczki odmładzające, słuchajcie, jakieś takie zabiegi, które właśnie nas upiększają. To jest też bardzo dobry czas na to, żeby wypróbować różnego rodzaju nowe makijaże, bo wtedy mamy taką większą estetykę, tak? Takie większe nasilenie do estetyki, nasilenie do estetyki, nie wiem, czy to dobrze brzmi, ale wiecie, o co mi chodzi.
I słuchajcie, to powoduje, że no jakby łatwiej nam dobrać. Tak samo jeśli chodzi o różnego rodzaju dodatki, to jest bardzo dobry, słuchajcie, czas na Księżycu w Wadze, żeby sobie popatrzeć, um, znaczy <clears throat> jeżeli mamy księżyc ubywający, teraz jesteśmy w przybywającym, to wtedy warto zrobić porządki na przykład w waszych kosmetykach, w rzeczach, które właśnie macie, jakieś kolczyki, bransoletki i tak dalej. Natomiast kiedy mamy księżyc przybywający, tak jak teraz, no to na przykład można się wybrać na zakupy, tak? Bo Wenus lubi kupować, a w Wadze zdecydowanie znajdziecie jakieś takie naprawdę fajne rzeczy, które na księżycu w Wadze, które można kupić. Dodatkowo jeszcze działa piątkowa koniunkcja Słońca z Merkurym, o której Wam pisałam wczoraj na moich mediach, bo, bo to jest bardzo dobry dzień na zakupach. Ona już się kończy, ale jakbyście dzisiaj na przykład byli gdzieś na jakichś zakupach, to zdecydowanie warto wejść do sklepów, gdzie właśnie są kosmetyki, gdzie są ubrania. Dużo łatwiej będzie Wam dobrać takie fajne, słuchajcie, rzeczy. Także pierwsza rzecz, słuchajcie, to są właśnie relacje, tak? Waga jest archetypem z jakości, z, z żywiołu powietrza, więc tutaj te relacje dzisiaj warto o nie zadbać, warto poprzebywać z ludźmi. I to jest bardzo dobry czas, słuchajcie, na rozwiązywanie konfliktów. I tutaj mówię też do moich koleżanek z branży, w ogóle osób, które pracują z klientami i mają tak zwanego klienta trudnego i chcą z tym klientem przeprowadzić um, sytuację trudną w sposób dyplomatyczny, który generalnie w relacjach biznesowych się opłaca. Ja, słuchajcie, nie jestem zwolennikiem, tego mnie nauczyła astrologia, że e, <laughs> nie ma jednej dobrej strategii na załatwianie konfliktów, tak? Bo jakbyśmy sobie weszli na archetyp Skorpiona, który będziemy mieli od poniedziałku, to tam się nie załatwia konfliktów polubownie i dyplomatycznie i to jest też dobra strategia na pewnego rodzaju konflikty. Natomiast jeżeli chcemy coś załatwić dyplomatycznie, w spokoju, przeprowadzić jakieś negocjacje, słuchajcie, Księżyc w Wadze, te dwa dni teraz są naprawdę do tego idealne. Kolejną rzeczą, za którą warto się wziąć na Księżycu w Wadze, to tak jak Wam wspomniałam, chodzi o sprawy estetyczne i nie tylko jeśli chodzi o nasz wygląd, chociaż najbardziej ten Księżyc w Wadze, ta, ta patronująca Wadze planeta Wenus tutaj nas wesprze w tym, żebyśmy się ładnie ubrali, uczesali, dobrali dodatki, natomiast też bardzo ładnie i przyjemnie można udekor-, udekorować swoją przestrzeń, tak? Bo wtedy mamy taki właśnie większy estetyczny klimacik i możemy dobrać jakieś rzeczy, więc generalnie to jest też bardzo dobra rzecz na Księżyc w Wadze. Kolejną rzeczą, słuchajcie, jest czerpanie z różnego rodzaju twórczości, kreatywności albo też um, z twórców, tak? Jeśli chodzi o muzykę, o jakąś twórczość, słuchajcie. Um, Ja też Wam chcę czasami tak opowiedzieć o tym, co ja sobie robię na Księżycu w danych dniach i na przykład dzisiaj idę z przyjaciółką, która mnie zaprosiła na koncert André Rieu, tak to się chyba czyta, piękny koncert, słuchajcie, w Oslo Spektrum.
muzyki klasycznej i jeszcze w dodatku idę z przyjaciółką, więc generalnie to jest bardzo dobre wykorzystanie księżyca w wadze. Pięknie się ubrać, pomalować paznokcie, wyjść na jakieś artystyczne, słuchajcie, spotkanie. Najlepiej w gronie osób, z którymi czujecie się dobrze, które są właśnie takie spokojne, w harmonii i to jest świetny czas na wykorzystanie. Inaczej chłoniemy pewnego rodzaju właśnie piękno, kiedy ten księży-, ten księżyc przebywa na terytorium wagi. No i słuchajcie, wyzwania, bo zawsze księżyc nam stawia jakieś wyzwania, czyli tam, gdzie mogą pojawić się trudności, to, co może nam księżyc pokazywać, że trzeba by było troszeczkę nad tym popracować. No to słuchajcie, te, owszem, z jednej strony na księżycu w wadze rozwiązujemy konflikty, z drugiej strony to wyzwaniem jest często, że my unikamy konfliktów. I to też obserwuję u osób, tak jak tutaj u Was dziewczyny, które macie ascendent w wadze. Unikanie konfliktów ma bardzo dużo dobrego w sobie, z drugiej strony może prowadzić, kiedy przesadzimy z tym, do takiego zamiatania problemów pod dywan. Waga, słuchajcie, zawsze chce, żeby ludzie wokół niej byli zadowoleni i osoby z silnym archetypem wagi i też podczas dni, kiedy księżyc jest w wadze, my możemy być tak zwani mniej asertywni. Ja mówię to, używam tego słowa asertywność, która, które generalnie nie do końca to oznacza, co my myślimy głównie o asertywności, tak, o której się mówi w taki sposób, że to jest stawianie granic, że to jest, no nie do końca na tym polega asertywność w moim odczuciu. Natomiast rzeczywiście jest tak, że my tak bardzo unikamy konfliktów, kiedy księżyc jest w wadze, że no przekładamy już takie nawet czasami nasze podstawowe, ważne potrzeby nad potrzeby innych. Więc to unikanie konfliktów, kiedy księżyc jest w wadze, może mieć też taką swoją złą stronę, tak? I na to też trzeba zwrócić uwagę. Ale nie przejmujmy się, bo księżyc przejdzie po wadze do Skorpiona i wtedy od razu po prostu podejście do konfliktów będzie jasne, tak? Oko za oko, ząb za ząb. <laughs> Także słuchajcie, to właśnie tak się pięknie w zodiaku zmienia i tak pięknie przechodzi przez te dwanaście archetypów energetycznych i będąc w tym, czując to, będąc uważnym na to, my z każdego archetypu możemy czerpać, tak? Także tak jak Wam zawsze powtarzam w podcaście, nikt nie jest znakiem zodiaku, to nie jest tak, że jakiś znak zodiaku jest najważniejszy i tak dalej, tylko my cały czas te dwanaście znaków zodiaków odczuwamy w różnym nasileniu. I słuchajcie, drugie takie wyzwanie księżycowe po tym unikaniu konfliktów przesadnym to jest decyzyjność. Bo słuchajcie, waga tak bardzo chce, żeby było miło i sympatycznie, że ma problem z podjęciem decyzji często. Jak to w ogóle? I czasami tak bardzo idzie w stronę tej harmonii, tego kompromisu, tak żeby było miło, że w końcu już w ogóle nie wiadomo, jaką decyzję podjąć. No i właśnie ten taki, taka trzecia rzecz, no to zbyt duży kompromis. Słuchajcie, ja nagrywałam kiedyś taki odcinek podcastu o strategii win-win. Nagrywałam go parę lat temu, więc byłam też innym człowiekiem, bo jakby ciągle się zmieniamy i miałam takie wtedy podejście, że zawsze strategia win-win jest możliwa i dobra. Dziś takiego podejścia nie mam, aczkolwiek um, To jest trochę tak, że kompromis z punktu widzenia strategii win-win zawsze jest przegraną, bo jakby dwie osoby muszą z czegoś zrezygnować, tak? I na Księżycu w Wadze i w ogóle osoby, które mają dużo w sobie archetypu wagi, mają takie często podejście, że one przegrywają za dużo, bo wchodzą w zbyt duży kompromis, tak? Więc takie, słuchajcie, są, że tak powiem, księży, księżyc w Wadze taką nam energię zsyła. I tak podsumowując, kochani, relacje, partnerstwo oparte na harmonii, na, na tym, żeby było miło, tak? Dbamy o swój wygląd, możemy sobie różnego rodzaju stylizacje dobierać, mamy takie większe do estetyki, wiecie, um, um, nasilenie do, do tej potrzeby estetycznej. Rozwiązywanie konfliktów jak najbardziej, te, które chcemy dyplomatyczne, dyplomatycznie załatwić, no i oczywiście różnego rodzaju negocjacje. Ma być miło, korzystamy z wenusowej energii, czyli żeby było przyjemnie, pięknie i milusia. Słuchajcie, zapraszam Was na stronę wyzwania, które, którą macie dostępną i tutaj w linkach u mnie, i w, na rzęsolożka kropka p l bez polskich znaków. Macie stronę wyzwania, tam dostajecie przypomnienia o naszych spotkaniach. Teraz widzimy się w niedzielę, słuchajcie, na warsztacie dwudziesta piętnaście. Przypominam, że mamy ograniczoną ilość miejsc i tylko osoby, które potwierdzą swój, swój udział, prawdopodobnie będą miały wejście, chyba że dokupię tak dużo miejsc, zobaczymy, jak to się ułoży. Natomiast wszystkie osoby zapisane dostaną dostęp do nagrania na dwadzieścia jeden dni. To jest pierwszy warsztat z cyklu Poznaj swoje ustawienia fabryczne, po którym będziecie umiały rozczytać swój horoskop urodzeniowy w kontekście tego, gdzie macie jakie planety, nauczycie się po prostu tej najważniejszej rzeczy, czyli struktury horoskopu. I przejdziemy sobie do dalszej części warsztatów, natomiast ten pierwszy warsztat jest całkowicie bezpłatny, nagranie też dostajecie bezpłatnie na dwadzieścia jeden dni, ale warto być na żywo ze względu na to, że oczywiście jak ja będę Wam opowiadać o tym, jak czytać tą strukturę zodiaku, to będę brała na przykłady Wasze horoskopy, więc pod pewnym względem będzie to trochę jak sesja u astrologa indywidualna, więc bardzo Was zapraszam, żeby być na żywo. Warsztat potrwa godzinkę, więc też sobie możecie zaplanować ten czas w takim skupieniu, bo będzie dużo informacji. Dostaniecie też materiały w P D F-ach elegancko, żebyście mogły sobie z tego wszystkiego korzystać, będziecie miały naprawdę solidne fundamenty do tego, żeby zacząć pracować ze swoją astrologią urodzeniową, a jak ciągle powtarzam, najlepszymi astrologami możemy być sami dla siebie. Zaraz tu przejdę do Waszych jeszcze pytań, więc słuchajcie, warsztat w niedzielę. W przyszłym tygodniu mamy księżyce też oczywiście przechodzące do zodiaków, więc się widzimy. Natomiast w poniedziałek wyjątkowo widzimy się o godzinie dwudziestej. Nie bez powodu księżyc będzie przebywał na terytorium Skorpiona, który jest dosyć mroczny, ma swoją oczywiście dobrą stronę, ale jest to dosyć trudne ułożenie dla księżyca. I e, także cieszmy się, słuchajcie, teraz tym weekendem, kiedy ten księżyc przebywa na terytorium e, Wagusi. No i oczywiście, kochani, Przechodząc już do Waszych tutaj pytań, już tutaj tak, dzień dobry, dzień dobry, kawka z Tobą i Księżycem w Wadze, bardzo się cieszę. Słuchaj, a ja mam w kosmogramie urodzeniowym Księżyc w Pannie i to w dziesiątym domu, więc ta energia Księżyca towarzyszy mi całe życie. Tak, tutaj Księżyc w Pannie, no to bardzo Cię zapraszam serdecznie do tego poprzedniego wyzwania o Księżycu w Pannie. Mimo tego, że ja opowiadam o tym, jak on na nas wpływa na co dzień, to na pewno wyłuszczysz sobie z tego sporo rzeczy, jeśli chodzi o Twoją osobowość, choć Księżyc w naszym horoskopie jest najtrudniejszym dla nas do rozszyfrowania elementem. To jest ta nasza podświadomość, ta nasza dusza, dlatego też tak pięknie jest spojrzeć na tą swoją duszę z perspektywy um, takiej nauki, jaką jest astrologia, logiczną, systemową, tak? Bo wtedy my mamy taki logiczny obraz na to i wtedy jest nam dużo łatwiej przejść do tego mało logicznego księżyca. Um, tak masz rację, że osoby ze słońcem w wadze lubią ładnie wyglądać i pachnieć też, tak dokładnie. Zazdroszczę tego koncertu, nie będziesz żałować. Rijek kieruje super atmosferę. Ja mega się cieszę na ten koncert, słuchajcie, aż mam dreszcz, jak o tym mówię, nie wiem, czy trafiliście na tą rolkę, jak taka dziewczynka śpiewa voila, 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 to właśnie na ten koncert idę. <clears throat> I słuchajcie, idę tutaj jeszcze do Waszych pytań, co mi tutaj opowiadacie. Mam ascendent w wadze, nie dostałam potwierdzenia, wszystko przyjdzie. A, okej, myślałam, że Gmail znów blokuje. Nie, nie, nie. Dobra, idę z koleżanką na kolację wieczorem. Pięknie, Magda, bo to jest też bardzo, bardzo dobry czas dla takich fajnych relacji. Jeżeli jeszcze w dodatku ta koleżanka ma taki, taki rys waszego, waszej relacji jest na poziomie takiej harmonii. Bo ja na przykład mam taką jedną koleżankę, z którą się spotykam, kiedy księżyc jest w baranie albo w jakimś tym, bo my się kłócimy cały czas, nie? To nie jest taka, to jest taka kłótnia opozycyjna, bo ja kiedyś sprawdzałam sobie nasze horoskopy, więc my tak się cały czas spieramy, spieramy, ale cały czas w opozycji dążymy do tego naszego kompromisu. Twoja rzęsiara napisała, mam księżyc w wadze i Marsa, czekam z niecierpliwością na niedzielę, żeby się więcej zrozumieć. No twoja rzęsiara, no bardzo ciekawe ułożenie, zwłaszcza że księżyc i e, widzę e, tutaj Mars jest bardzo blisko ułożony, więc tutaj prawdopodobnie mamy aspekt tak zwanej koniunkcji, więc ten Mars przytula się do księżyca i tą jego energię marsową daje. Mars w wadze, żebyś się nie naczytała, kochana, bo ja to zawsze powtarzam, uważajcie na te wszystkie, słuchajcie, bzdury internetowe, bo jeżeli wpiszesz sobie gdzieś w internetach, że masz Marsa w wadze, to się dowiesz, że masz Marsa w upadku i w ogóle jesteś słaba. Nieprawda. Osoby, które mają Marsa w wadze, są genialnymi dyplomatami, genialnymi. Jak wchodzisz w konflikt, za co odpowiada Mars, a on jest na terytorium wagi, to ty potrafisz w genialny sposób negocjować, szukać sprawiedliwości, bo waga to też sprawiedliwość i wyważyć tutaj bardzo, bardzo, ja uważam, że to jest bardzo dobre ułożenie Marsa, zresztą Dobra, trzy koleżanki śmieszki Magda ma dzisiaj na kolacji. No to super, kochani. E, tutaj już więcej horoskop dla lwa, Ania prosi. Ja tutaj nie robię takich horoskopów, słuchajcie. Lew bardzo piękny, e, piękny znak zodiaku, natomiast zapraszam na warsztat interpretacji horoskopu natalnego w niedzielę o dwudziestej piętnaście, zapisy na mojej stronie e, i tam będziesz wiedziała, jaki masz znak zodiaku, bo, bo, bo tutaj masz słońce w lwie, ale to jest tylko jeden element. Dobrze, kochani, to ja Wam przesyłam moc uścisków. Radujcie się proszę tym czasem. Kolejny piękny weekend przed nami, a od poniedziałku będzie już troszkę inna energia. Widzimy się w poniedziałek o godzinie dwudziestej, no i oczywiście w niedzielę dwudziesta piętnaście zapisujcie się na warsztat. Będziecie mieli bardzo mocne podstawy do tego, żeby jeszcze fajniej korzystać z astrologii. To co? Buziaczki? Buziaczki. Pa, pa. Mm-hmm.